To jest mega ważne, żeby nie szukać niestety w gonitwie dzisiejszych czasów szukamy substytutów szczęścia, które tak naprawdę poprawiają nasze samopoczucie tylko na chwilę. My myślimy, że zakup nowej torebki, czy kolejnego odzienia, czy wielu innych rzeczy poprawi nam humor na dłużej, jednak jest to tylko na chwilę, ale tak jak mówisz, trening, u mnie też to codziennie jest trening, pomimo że jestem na emeryturze sportowej, ale mi to pomaga się czuć lepiej i powinniśmy znaleźć te swoje takie biohackingowe rzeczy, które sprawiają, że czujemy się lepiej. Czy jest to ta szklanka wody z cytryną letnia zaraz po przebudzeniu, czy jest to trening właśnie biegowy, czy siłowy, czy czytanie książki, czy jest to modlitwa, czy medytacja. Mega ważne rzeczy, ale to wszystko wychodzi z dyscypliny i z nawyków, które kodujemy i po prostu je później powielamy, aby czuć się lepiej.